Dzień dobry Państwu! W dzisiejszym odcinku omówimy kilka ważnych spraw. Miało być dzisiaj o polu Marychy, no ale proszę Państwa, no zamarzło mi, no. No szło mi wszystko, no. I dlatego powiemy dzisiaj o pogodzie. No, i tak, pogoda to się tak zmienia, Jezus. Miał być śnieg, oglądałem właśnie prognozę, a tu nie ma, mróz tylko. Minus 3 stopnie, ale okej, dobra. Ale powiem wam jeszcze, jak się ten chrom bierze, leje deszcz, znaczy tak no, trochę skropnie się i później to zamarznie. Jest minus, tam -1, to właśnie wtedy się już zamarznie. I jest właśnie szrom, dlatego się bierze. I chciałem jeszcze, jeśli mówimy już o anomaliach pogodowych, to musimy poruszać temat o stanie ciała skupienia. No właśnie. Dlaczego woda jest przezroczysta, a śnieg jest biały? Ja nie wiem. A wy wiecie, to piszcie w komentarzach. No, za nami jest ten... No, ta mgła. Dlaczego nas parą wodną? Ale też nie widzimy pary wodnej. I dlaczego teraz jest? No właśnie. Ja nie wiem. Wiecie wy? Piszcie w komentarzach. I do zobaczenia do następnego odcinka. Zaraz po tym odcinku pojawi się 5. odcinek Q&A. Do zobaczenia. Cześć!